Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Przepraszam Was za opóźnienia z moim kitem. Jestem jeszcze trochę w tyle, ale nadrabiam zaległości. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie już wrócę do takiej normy. Przychodzę oczywiście z kitem, tym co zrobiłam z mojego kitu, co mi zostało i oczywiście następnym tematem. Nie wzięło zbyt dużo osób udziału w tym wyzwaniu, ale nie dziwi mnie to wcale. Ja po prostu miałam przygotowane materiały do prac, które zrobiłam. Już wcześniej sobie je zbierałam, wy mieliście trochę trudniej. Przepraszam Was za to światło, ale coś przypaliła mi się żarówka, która powinna tutaj być i niestety jest żółta i daje takie brzydkie światło. W każdym razie mieliście utrudnione zadanie, ponieważ no, musieliście pozbierać materiały do prac takich bajkowych. Ja już miałam swoje materiały i dzięki temu mogłam tak naprawdę zabrać się za robotę. Zostały mi z tego, jak widzicie, kilka rzeczy. Zostało mi kilka tekturek. Było ich dosyć sporo, więc po prostu jeszcze mi zostały. Zostały mi jeszcze takie ala tatuaże, bo to są tatuaże takie, wiecie, że się nakłada na rękę, wodę używa i ściąga się później papier. Ale też fajnie się sprawdziły w albumach, więc są bardzo fajne. Z papierów zostały mi tylko takie tutaj paseczki, bo te środkowe mi nie pasowały kolorystycznie, natomiast tutaj mi nie pasowało, że jest po polsku, a tutaj już było, miałam tych paseczków za dużo i po prostu mi tylko te zostały, ale to nic nie szkodzi, bo ja to sobie wykorzystam do innych prac. Tutaj te bileciki i mapa mi nie pasowały jakby kolorystyką i tym, jak wyglądają, ponieważ moje prace są trochę bardziej vintage'owe, więc no, to mi po prostu nie do końca pasowało, a nie chciałam też tego jakoś specjalnie postarzać. No i jeszcze zostały mi te mapy, które tutaj mam. Myślę, że też je wykorzystam i przynajmniej jedną z nich na pewno wykorzystam do zrobienia jeszcze jednego albumu, ale to w innym czasie, bo już teraz się nie wyrobiłam. Ale zrobiłam mimo wszystko dwa albumy. <laughs> Takie oto albumy. Ten album jest oczywiście Gryffindorowy, ten jest z Ravenclaw. Ja sercem jestem w Gryffindorze, natomiast według tiary przedziału jestem w Ravenclaw. Więc stwierdziłam, że zrobię w takim razie <laughs> dwa albumy. Zrobiłabym ich więcej. Oczywiście zrobiłabym też i dla Slytherinu, i dla Hufflepuff, ale niestety tak się akurat składa, że nie mam papierów.
Nie mam papierów, które kolorystyką by pasowały i bardzo żałuję, że UHK Gallery nie zrobiło jakby papierów też do tych dwóch pozostałych domów, bo te papiery są fantastyczne, mega, mega fajnie się z nimi pracuje. Ja już wcześniej z nimi pracowałam i już robiłam kilka prac z nimi, a to, które wykorzystałam tutaj do tych albumów, to są jakby takie resztki trochę. I oczywiście dodatkowe też papiery, no bo to by mi nie wystarczyło na dwa albumy. Ale mam dwa, bardzo się cieszę, że mi się udało je zrobić. Oczywiście są inspirowane albumami Doroty Kopeć. Po jej warsztatach po prostu w głowie mam cały czas jakby to, w jaki sposób można fajnie zrobić albumy i cały czas to wykorzystuję. Oczywiście starałam się tutaj też robić trochę po swojemu, dodawać, wykorzystam tutaj więcej jakby papierów, też tutaj w tym albumie jest trochę inny układ tych kart dodatkowych, także zresztą sami zaraz zobaczycie. Ale bardzo mi się podoba ten styl tworzenia albumów i bardzo fajnie mi się je robi. Dobrze, zaczniemy od tego. Gryffindorowy. Oczywiście, jak widzicie, wykorzystałam tutaj i mnóstwo papierów, i tekturki, i tutaj jeszcze dodatkowo skrzydełka, klucz, no nie dało się nie wykorzystać. Także to tak wygląda. Tutaj na grzbieciku jest prosto, jest tylko herb Gryffindoru, no i napis. A z tyłu jest po prostu chlapania są, też jest papier, jest moje logo. Tym razem je stemplowałam stempelkiem, bo chciałam, żeby pasowało bardziej jakby do klimatu całej tej pracy. No i oczywiście w środku wygląda tak. Tutaj mamy dwie karty. Miałam dosyć sporo tych papierów, tych żółto-czerwonych i dzięki temu mogłam jakby bardziej poszaleć. No ale to tak wygląda. Oczywiście tutaj są maty na zdjęcia. We wszystkich moich albumach, które robię, staram się wykorzystywać maty, które będą pasowały formatami do zdjęć. Czyli te maty tutaj to jest 10,5 na 15,5, żeby zdjęcie 10 na 15 się tutaj spokojnie zmieściło. Wszystkie albumy, które robię, staram się robić tak, żeby normalne zdjęcia w nie wchodziły. I choćby nie wiem, co się działo, staram się, żeby takie albumy, nawet takie mediowe, były praktyczne. Bo jest mi, no bardzo mi zależy na tym, żeby jednak zdjęcia mimo wszystko były tutaj tą częścią najważniejszą. Następna strona, oczywiście też są dwie maty. Dookoła jest mnóstwo różnych elementów. Tutaj jest jeden z tych takich tatuaży. Także spokojnie da się to na papierze zrobić. Tutaj też jest napis oczywiście. I tutaj mam też z wosku herb Gryffindoru. Tutaj mamy otwieraną taką klapkę. Klapka do góry. Oczywiście zmieszczą się tutaj dwa zdjęcia. Mimo że tutaj nie ma maty, ale tu tak czy siak się zmieści zdjęcie. Także to jest tak zawiązywane tutaj na sznureczek. I na końcu sznureczka jest i sówka, i tutaj kluczyk. Tutaj mamy napis 9 3/4, jakaś tam czapa. Następna strona <clears throat> to tak samo mata. Na każdej stronie jest mnóstwo różnych elementów, mata, no i po prostu chlapania, nie? Tutaj mamy kieszeń na dwie maty dodatkowo. Następna strona, mata, Voldemort, pajączek. I tutaj tak samo mamy na sznureczek, klapka w tą stronę. I tak samo na sznureczku na końcu jest element metalowy, tym razem jest pióreczko. Kolejna mata, tutaj mamy taką klapkę z takim dodatkowym dyngiem i tutaj są miejsca na dwa zdjęcia. I tutaj jeszcze, tutaj zapomniałam o macie, żeby dorobić. Jest takie miejsce, że można wsadzić albo małe zdjęcie, albo po prostu jakiś tak. O czym zapomniałam wcześniej, ale to nic nie szkodzi, to się da nadrobić. <laughs> No i tak samo jest sznureczek i jest metalowy element i jest skrzydełko. I znowu mata i tutaj jest taka większa kieszeń i są dwie maty. <clears throat> Także tak wygląda ten album. Natomiast ten drugi, jak widzicie tutaj na okładce też się sporo dzieje. Też jest ten herb Ravenclaw, Amazing Time, no i kilka takich drobnych elementów, tekturek jest dosyć sporo dodatkowych, oczywiście, które wzięłam. Poza tymi rzeczami, które Wam pokazywałam, oczywiście też wzięłam inne rzeczy, jak na przykład gaza, jakaś dodatkowa tekturka, tutaj koronki. No, dodawałam po prostu rzeczy, które wiedziałam, że mi będą tutaj pasować. Tutaj jest przeciśnięta przez maskę Nuvo, o, srebrne Nuvo. I grzbiecik jest podobny do tamtego, też jest napis i też jest herb. No i z tyłu resztki, totalnie już resztki papieru, takie jak widzicie paseczki. Porwałam je po prostu i zrobiłam miejsce na moje logo. Także tak. No i w środku pierwsze to jest oczywiście kieszeń na dwie maty.
Później mamy normalnie matę na zdjęcia. Tutaj znowu są dwie maty i też wykorzystywałam tutaj te tatuaże. Tutaj mamy <clears throat> klapkę. Ojej, się supeł zrobił, no. Się zaplątało i się zrobił supeł. Tutaj zrobiłam te klapki troszeczkę inaczej, ponieważ tego niebieskiego papieru było dużo mniej niż tego wcześniejszego, więc tutaj musiałam tak naprawdę kombinować <laughs> trochę jak koń pod górę, żeby wykorzystać wszystkie materiały, a jednocześnie żeby mi wystarczyło na wszystko. Także tutaj zostały mi takie po prostu jakby kwadraty, więc zrobiłam takie kwadratowe klapki, które się po prostu podnosi. Na nich też można spokojnie przykleić jakieś mniejsze zdjęcie, a tutaj mamy po prostu dodatkowo 3 miejsca na zdjęcia. Można po prostu więcej zdjęć wkleić, wykorzystując mniejszy papier niż na przykład tam, jak Wam pokazywałam. Także <clears throat> tutaj zrobiłam to po prostu trochę inaczej, też ze względu na to, że mi brakowało materiałów. No i oczywiście tak samo zawieszone są metalowe elementy. Tutaj mamy HP, no i mata na zdjęcia po prostu. Tutaj mamy kieszonkę na dwie maty, taka całkiem, całkiem prosta. No i tutaj zwykła mata. Tutaj jest to też tak zrobione, że można spokojnie wsunąć zdjęcie. Także tak. Tutaj mamy znowu matę na zdjęcia i tutaj znowu mamy klapeczkę. I jest to samo zrobione, czyli jest małe miejsce na zdjęcie, no i są 3 miejsca do wklejenia zdjęć. I tutaj też mam z wosku herb Ravenclaw. I tutaj mamy kieszeń boczną na dwie maty. Tutaj mamy po prostu matę i to tak samo można wsunąć spokojnie zdjęcie, się zmieści. I znowu mamy klapeczkę, też zrobione w ten sam sposób, czyli małe miejsce na zdjęcie i jeszcze są 3. Także <clears throat> starałam się zrobić to tak, żeby zmieściło się jak najwięcej zdjęć. No i tutaj mamy też kieszeń, jest jedna mata i mam jeszcze taką torebeczkę na jakieś, nie wiem, pamiątki czy coś. To jest torebka po herbacie. Jak się nazywają po polsku? No, te niebieskie takie stworki z Harry'ego.
Konwalijskie. Ach, dobra, mam sklerozę straszną. W każdym razie mi się kolorystycznie wpasowała ta torebka po herbacie. I też nazwą oczywiście, bo jest też z Harry'ego Pottera, więc dlatego ją tutaj wsadziłam. Oczywiście kolorystyka pasuje z tego względu, że jest niebiesko-brązowa, a jeszcze dodałam dodatkowo srebrny, bo to jest taki w sumie kolor, który też się kojarzy z Ravenclaw. Także tak mi wyszły dwa moje albumy. Zmieszczą trochę zdjęć. Oczywiście jeszcze nie są zrobione tutaj maty, te górne na zdjęcia, bo są oczywiście tutaj kieszenie. Ale to ewentualnie zrobię później. Będzie można to wtedy dokleić trochę więcej zdjęć. Ale też nie wiem, czy to zrobię, bo tak same z siebie fajnie te albumy wyglądają, więc tak, to są moje dwie prace. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. A teraz oczywiście przechodzimy do kolejnego tematu. Zobaczymy, co będziemy mogli z niego stworzyć. I oczywiście kolejnym tematem będą święta. Nie wiem jak Wy, ale ja muszę narobić tego mnóstwo. <clears throat> Dlatego jak widzicie, mam tutaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Mam wyjęte tak naprawdę materiały zeszłoroczne. To są rzeczy, które w zeszłym roku nie udało mi się wykorzystać i chcę wykorzystać je w tym roku, żeby mi po prostu nie zalegały. Ja mam oczywiście mnóstwo innych materiałów jeszcze świątecznych, ale to są takie, które chcę po prostu wykorzystać w tym roku jak najwięcej, jak najszybciej i mam nadzieję, że mi się to uda. I tutaj teraz też jest problem jakby z ilościami, <laughs> bo jak mówię, ja mam tego bardzo dużo. Wy nie musicie mieć takich ilości. Niektórzy z Was może potrzebują z 10 kartek świątecznych i nie potrzebują na przykład takiej masy materiałów, więc i tym razem jakby ilości materiałów dostosujecie sobie sami do Waszych zapotrzebowań. Powiem tylko, żeby tak, były jakieś tekturki, żeby były jakieś elementy z masy. Jeżeli nie macie elementów z masy, to mogą być na przykład elementy metalowe. Żeby były też jakieś naklejki. Ja oczywiście też naklejki jakieś mam i może mi się uda je wykorzystać. Dobrze by było, gdyby były jakieś napisy. Jeżeli nie macie napisów takich papierowych, to oczywiście stemple jak najbardziej się sprawdzą. I oczywiście jakieś dodatkowe rzeczy, na przykład ja mam tutaj pastę śniegową, mam też dzwoneczki, jakieś takie elementy, które ozdobią Waszą pracę. Oczywiście wykrojniki, jakieś liście, igły i tym podobne rzeczy też. Mam też kilka takich elementów już z die-cuta.
Więc też fajnie by było, jakby te elementy się znalazły. Mam oczywiście mnóstwo różnych papierów. Tutaj mam takie vintage'owe, tutaj mam papiery takie mega błyszczące. Mam też papiery tutaj z gazety i też postaram się coś z nich zrobić. Jest tych papierów też troszeczkę, więc mam nadzieję, że uda mi się je wykorzystać. No i tutaj pod spodem mam różne resztki z różnych kolekcji, też trochę papierów jeszcze z gazety. No mnóstwo, mnóstwo różnych <laughs> dziwnych rzeczy i chciałabym je właśnie wykorzystać do tej pracy, ponieważ święta zbliżają się dużymi krokami, a ja jeszcze nie mam nic zrobionego. Więc to jest taki czas dla mnie, w którym muszę mocno jakby skupić się na tych świątecznych pracach. I Was oczywiście też do tego zachęcam, <clears throat> żeby powysyłać na przykład kartki swoim znajomym, bliskim, rodzinom i tym podobnym. Także tak, znowu Wam nie daję ilości, postarajcie się po prostu przygotować jakieś materiały, które gdzieś tam Wam zalegają od dłuższego czasu, które zawsze przekładacie z miejsca na miejsce i nie wiecie, co z nimi zrobić. Wyłóżcie je na stół, <clears throat> przepraszam, i postarajcie się tym razem coś z nich zdziałać. Zapraszam Was oczywiście do tego wyzwania, mój własny kit i kit Greta Art Studio. Oczywiście nie zapomnijcie wpisać hashtagów, żebym mogła Was znaleźć i zobaczyć Wasze prace. Zapraszajcie też oczywiście swoich znajomych do tej zabawy, bo myślę, że to jest fajne, żeby wykorzystać swoje materiały, a nie kupować ciągle na nowo i ograniczać miejsce <laughs> na swoich półkach. Także jeszcze raz bardzo Was zapraszam do zabawy i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Oczywiście kliknijcie w dzwoneczek, bo to jest bardzo ważne, żeby otrzymywać powiadomienia. <sighs> Tak, zabieramy się do roboty. Trzymajcie się, pa pa!